Co to jest za wielka dziura? Jakaś jaskinia! Patrzcie, jaka gigantyczna! Co może się w niej skrywać?
Ło.
Oto jest pytanie. Jest tutaj mnóstwo ludzi, ale coś na nas czyha w tej jaskini. Co to może być, Patty, Sebek? Co to właśnie
Nie mam
Nie wiem.
może być?
pojęcia.
No pytanie.
Nie zastanawiam się, ciekawe bardzo.
Może lepiej stąd ucieknijmy, może wiecie co, idziemy prosto, tylko patrzymy się w tył.
Dobra, to chodźmy lepiej w tym kierunku.
Tak, patrzy, patrzyjcie w tył, w sensie, że, żeby coś nas no, tylko nie wyskoczyło. Dobra, idziemy prosto,
Dobra,
Nic nie widzę
idziemy prosto.
dobra.
na razie, nic nie ma.
Idziemy.
Ostrożnie, ostrożnie. Eee! Co to leci?
Ej, widzę coś!
Jest, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Aaaa! Co jest? Jaki wielki!
O nie, padłam.
Co to jest? Szybko uciekajcie w nogi! O nie, zjadł mnie!
A,
Nie też
To
ja uciekłem.
zjadł.
wielki wąż żmija gigantyczny, który zjada ludzi z tej jaskini. Rozumiem, musimy uczyć, uciec przed wielkim snake'iem, taką żmiją. Sebek też padł. Dobra, musimy uciekać bardzo szybko prosto, dlatego że ona ściga i nas zjada.
No niestety.
Druga próba, widzowie, a wy kliknijcie łapeczkę w górę, pamiętajcie, teraz możecie zostawić łapeczkę, a my spróbujemy przed nim uciec razem ze Sebkiem, Patty i ze mną. Ciekawe, czy nam się uda. Kliknijcie łapeczkę teraz, dawajcie wszyscy razem. Pum, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Klikajcie teraz, uwaga, łapeczki, trzy, dwa, jeden i biegniemy teraz, szybko!
Ruszamy?
Szybko, biegajcie, biegajcie.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ej, co jest grane? Czemu ja się zamieniłem w kogoś? No nie!
Uwaga!
Biegnie!
Uważaj!
Leci!
Nie!
Jaki wielki! Szybko uważajcie, ostrożnie, ostrożnie!
Przed siebie, przed siebie, on jest bardzo blisko!
O lol, jaką ma paszczę!
No nie!
Jaką ma paszczę! Skocz na mnie, nie! Jako blisko jest! Uważajcie, uważajcie, uważajcie!
O nie!
A, uciekam jako pierwszy.
O! Jaki on wielki! Jakie ma kły!
Ja chciałam się w szczelinie schować, ale to nic nie daje. Myślałam, że tam można się schować.
Co jest? On mnie zaraz zje, on mnie zaraz zje, on mnie zaraz zje! O! Szybko, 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 biegnie, jest koło mnie!
Uciekaj!
Zjadł mnie! Zjadł mnie!
A, ja uciekam, ja uciekam.
Ej, ja myślałam, słuchaj, że tu są takie wnęki i można się schować, żeby on nie zjadł, ale to nie działa.
Dlaczego? No nie, teraz szybko, szybko biegniemy.
Dałem radę, przeszedłem.
Jaki on wielki, teraz trzeba, trzeba szybko biegnąć. Sebek tam przyszedł, ale Sebek, uciekłeś mu? Dobra, ja biegnę.
No uciekłem, uciekłem i do drugiego respawna przyszedłem.
Dobra, my biegniemy! SmileSlow, dawaj!
Uh, uh. Szybko, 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 ale on jest wielki, ale on jest wielki, musimy szybko biegnąć i uciec po prostu.
Szybko! Jaki gigantyczny!
Więc biegniemy do przodu, biegniemy do przodu, dawaj, dawaj, dawaj. O nie, uderzyłem się raz, uderzyłem się raz.
Uważaj, uważaj, nie możesz się uderzyć, bo wtedy to nas spowolni!
Uh, uh. No właśnie, o nie, on jest bardzo blisko, on jest bardzo blisko, dawaj Patty, dawaj Patty, Patty, jestem teraz tobą.
Biegnę!
Co jest grane? Jestem tobą? Ej, co jest?
Nie wiem, ja jestem sobą, o co chodzi? Gdzie to biec?
Ej, dlaczego ja jestem w ciebie?
Ja nie wiem, gdzie ja biegnę w ogóle.
W tobie byłem, zjadł mnie! W tobie byłem, czemu ja biegałem tobą?
Nie wiem, tu jakieś pranki, trole można robić.
Ja biegałem to... Ej, to ja trole można robić. A, trole można robić, można kimś być iks de. Dobra.
Właśnie można kliknąć E, aha!
Dobra, teraz muszę mu uciec. Widzowie, a wy możecie wejść na mój sklep, słuchajcie, wpadajcie na mój sklep SmileSlow Team, różne rzeczy są dostępne, pierwsza linia w opisie smajslow kropka p l. Czeka na was właśnie dużo na moim sklepie i też mam fajne skarpetki. Zapraszam was, zobaczcie, takie fajne pomarańczowe, dużo różnych kolorów i przede wszystkim bardzo dobry materiał, dobra, bardzo dobra jakość, jakość i też nie tylko, bo do każdego zamówienia dorzucam, dorzucam swoje zdjęcie z autografem, zobaczcie. Więc wpadajcie, pierwsza linia w opisie smajslow kropka p l, a teraz szybko uciekam, bo się boję, się jąkam, sorry, ale jestem przerażony tym właśnie snake'iem, tym żmiją tą wielką. Szybko teraz biegniemy.
Idziecie, bo czekam na was.
Dawajcie, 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 biegniemy, biegniemy, biegniemy już. Szybko, szybko, zasuwamy, zasuwamy. Uuu, dawaj, dobra. Już przyszedłem. Dobra, i teraz wy doszliście? Patrycja, jesteś ósemka, czy nie?
Tak.
Tak, jestem.
Okej, oni już dobiegli, ja teraz muszę szybko biegnąć. Dobra, biegniemy, biegniemy, on jest bardzo blisko mnie, ale on jest serio blisko. Dobra, szybko, szybko podskoczyłem. Dobra, biegniemy, nie możemy się po prostu zatrzymać ani razu. Nie mogę spaść, dobra, o nie, on jest bardzo blisko, jak bardzo blisko. Dobra, gdzie teraz muszę biegnąć prosto? Chyba prosto, chyba prosto, chyba prosto, nie wiem, czy tam gdzieś z boku. Dobra, biegniemy, on jest bardzo blisko, jest tam, jest, widzę was, widzę was, widzę was, biegnę! Jestem, jestem, dobra, nie, stoi tam, patrzcie, jest, dobra, zniknął. Okej, zniknął, jesteśmy. Musimy uciec właśnie.
Dawaj dalej do tego piramidy musimy biegać.
Piramido!
Wow!
Wow, piramida tu jest serio? Lol, jaka wielka. Nigdy nie byłem w piramidzie, a wy byliście?
Ale rzeka tu jest.
Nie, pierwszy raz idę.
Piramidy są w Egipcie, no. Więc teraz podejdźmy do niej.
Jaka ładna.
Widzowie, też pamiętajcie o subskrypcji, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, kliknijcie sub subskrypcję tam na dole, ja sobie zobaczę, kto subskrybuje, a kto nie. A teraz my wchodzimy do wielkiej piramidy, która jest na środku pustyni. Ciekawe, co w niej będzie. Mi się to właśnie kojarzy z wężami, żmijami, nie? Żeby...
Ciekawe. <laughs> Zobaczymy zaraz.
Żeby tu kobry nie było, taka jest ko kobra, nie?
Może tam faraonowie
Jest jakiś checkpoint,
Albo faraon, czy
będą.
uwaga, musimy tu wejść.
co? Mumia? Mumia, właśnie mumia, żmija, czy co? Dobra, biegniemy do środka wielkiej piramidy. No a teraz idziemy i musimy zjechać, ale czekajcie, razem chodźmy, razem, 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 dawajcie. I teraz jedziemy na dół, klikniemy razem jak coś.
Dobrze.
Trzy, czekajcie, no, trzy, czekajcie.
Okej.
Trzy, dwa, jeden, teraz! Klikamy, jedziemy, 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 dawaj, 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 jedziemy! Woo, idealnie razem.
Dół!
Juhu.
Dobra, zjeżdżamy na dół do środka wielkiej piramidy. Ciekawe, co tu będzie. Uważajcie, Patty, trzymajmy się razem.
Ale my zjeżdżamy nisko, naprawdę.
Tak, trzymajmy się razem jak coś. Idziemy teraz tutaj. Wchodzimy do jakiejś jaskini. Ten wąż czy tam żmija może być wszędzie. Idziemy teraz do góry.
Trzeba uważać.
Musimy przed nim po prostu uciec. O, co to jest? Ja się pytam! O nie, jakaś kula leci! Jakaś
O nie,
Ej,
kula leci.
wpadłam w lawę!
Patty, zepchałaś mnie.
Uważajcie, tu kolejna leci! O nie, trzeba uważać!
Ło, jaka mocna lawa!
Ostrożni bądźcie, nie leci kolejna! Ale by mnie walnęła! Dobra, szybko, szybko idę.
Musimy pojedynczo, bo można łatwo spaść.
O! Jestem, tu jest jakaś paszcza! Ta piramida może z tego... Wszedłem do paszczy żmii do środka, lol.
Wow!
Dobra, jestem tutaj w środku. Mam chyba spawn pointa, dobra, idziemy teraz do góry.
Ja też idę, widzę cię.
Dawajcie, dawajcie, musimy wejść, czekaj, podgłoszę sobie. Dobra, wchodzimy do góry, chodźcie, idziemy do góry.
Idziemy!
Ciekawe, dokąd dojdziemy, do, oglądajcie do samego końca. Teraz wchodzimy do środka, czekaj, bo muszę wyjść z tobą. Uwaga, pum, wchodzimy. No nie mogę wejść, o jest, otworzyłem. Idziemy teraz do środka, dobra. O nie, on tu jest!
Aaaa, ucieczka, co ty robisz?
Aaaa! O nie, padłem! W kolcach wylądowałem. LOL! Dobra, i to jest mega creepy, w kolcach byłem po prostu. No, musimy jeszcze raz przejść do środka. Nie, czekaj, to jest źle poszedłem. Musimy wejść do góry i tam będziemy znowu przed nim uciekać. W takim razie wejdźmy do środka na dół. Dobra, i teraz szybko uciekamy w nogi! O, o.
Co tu się dzieje? Jakie tu są trapy? Dawaj, dawaj, dawaj.
Kolce, on tam jest znowu z tyłu za nami. Wow, co to jest za topór? A! Przeciął mnie!
Topór normalnie przeciął w kawałki!
Uważaj.
Co jest? Serio? Nie wierzę w to.
Trzeba uważać, bo tu są dwa topory i takie spajki wystające, kręcące się.
A szybko, szybko biegniemy, nie, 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 ty, tędy, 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 dawaj, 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 dawaj. Uuu, szybko biegniemy, uciekamy. Jaki topór, jaki topór, jaki topór wielki. Nice, szybko uciekam, dałem radę. Teraz tutaj trzeba uważać, dobra, są jakieś na dole. Ej, tam widziałem kościotrupa. Normalnie widziałem chłopa z y, kościami. Dobra, teraz biegnę tutaj. Gdzie wy jesteście, Sebek, Patty? Jest, dałem radę, topór.
O, koło ciebie, koło ciebie widzę cię.
Dobra, szybko, szybko biegnę, przeskoczę, dawaj, Sebek, uważaj! Uuu, dawaj, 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 jestem, jestem!
Dawaj, dawaj.
Ale prawie byłby i prawie by mnie zjadł, patrzcie, jaką ma paszczę i zniknął. Dobra, na szczęście zniknął. Idziemy teraz dalej, co musimy tutaj wejść? No okej, musimy teraz...
Tu wskoczyć chyba będziemy musieli jak na parkurze.
A gdzie jest Patrycja? Patty, gdzie jesteś?
Ja jestem, no idę, idę.
Patty z tyłu, ja ją widzę.
Dobra, Patrycja idzie. Okej, Patrycja jest z tyłu, a teraz musimy tutaj mieć... Co to jest za pułapki? Serio, takie wielkie pułapki? Jak tu mamy wejść niby? Na te kolce?
Tu chyba tędy.
Tu chyba na lewo. Uwaga, przeskakujemy na lewo, dobra. I teraz musimy... A, na prawo, a ja dałem na lewo. Da...
A to chyba to samo jest.
<laughs> Ej, ja to skróciłem w ogóle iks de, a łatwo. A teraz idziemy tutaj, lawa jest na dole. O nie, kolce się zbliżają. Kolce się zbliżają z dwóch stron!
A jak ty przeszedłeś tak szybko?
Uważaj, Sebek, uważaj, kolce z dwóch stron! O nie, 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 nie!
Szybko, szybko, bo nie ma czasu.
Wow! O, jest, odbiegłem! Drodzy, zamykają się, uważaj, Sebek! Uważaj, Sebek!
Dam radę, dam radę, dam radę, jestem.
Ja, w ostatniej chwili przebiegłeś. LOL.
Dawajcie szybko.
Ja, idziemy, idziemy. Ej, to jest fajna gierka, fajne obby. E, dużo do przejścia. Teraz musimy tutaj mieć spawn pointa, czyli tutaj klikamy sobie, wchodzimy, idziemy do góry. Dobrze, to teraz musimy tutaj wejść. O nie, mamy lawę.
Jakie skały ostre.
Ile mamy tutaj rzeczy różnych. Po lewej stronie lawa, po prawej lania, lawa. Ej, trofeum, co to jest? Mamy to wziąć? O, wziąłem coś. O nie, to znowu on!
Ej, dawaj mi to. O nie, tutaj tędy chyba.
Lewo, lewo, ała! Zjadł mnie! Jaką ma paszczę wielką!
A mnie też.
Ej, jak to jest w ogóle zrobione, że on taki realistyczny jest mega, nie? On y, tutaj jak kradniesz mu trofeum, to on wtedy się wkurza i za tobą biegnie, rozumiesz?
Czekaj, to ja mu ukradnę, ja mu ukradnę.
Ja też mu ukradnę, ale dawaj uciekamy od razu, we dwoje. Trzy, dwa, jeden i teraz biegnij, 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 uciekam, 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 dawaj Sebek!
Ja mam, ja mam, uciekaj, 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 dawaj, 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 dawaj.
Sebek biegnij, biegnij, za tobą biegnę.
Za mną!
Dobra, teraz tutaj musimy przeskoczyć teraz to.
Uważaj kolce!
A, skaczę, skaczę. On jest tu, za nami, za nami z tyłu jest. O nie, nie, dobra, jest, uciekliśmy. Nie dał rady. On nie może przejść przez takie niskie szczeliny, bo on jest zbyt duży. Dobra, ale Patrycja gdzieś została, Patrycja po prostu gdzieś została w tyle.
No, daliśmy radę, udało się.
I Patty nie ma.
Patty dojdzie.
Ej, tu mamy jakieś... O lol. Tu ktoś został zjedzony przez tego. Ja bym nie chciał być taki zjedzony, nie chciałbym.
Może to Patty.
Dobra, idziemy dalej. Ciekawe, gdzie on tutaj będzie, czy, czy uciekniemy, co będzie na końcu w ogóle.
Właśnie jak to jest daleko, ile trzeba tu uciekać od niego.
No, dobra, teraz tutaj dajemy. Okej, musimy chyba iść na lewo.
Dobrze, chyba na lewo.
Oj, coś czuję, że on tu gdzieś może być.
Wodospad! Ej, gdzie my teraz wychodzimy? Jakieś góry? Ej, będziemy płynąć w wodą? Serio?
Udało się może, uciekliśmy, nie?
Wow, biegniemy, biegniemy. Nie, to znowu on z tyłu za nami!
A szybko, w nogi!
Szybko, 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 gdzie my biegniemy? W stronę gór? Lol, jak to wygląda w ogóle, ale jazda ty, jak to fajnie wygląda.
Będziemy się wspinać, wspinaczka po śniegu.
Ej, nie, my skoczymy z wodospadu! On jest z tyłu za mną! Skocz, Sebek! Aaaa!
Kaczę!
Wow, skoczyliśmy do wodospadu przed, przed właśnie tym żmiją Snake'em.
Pływam.
I ja daliśmy radę, uciekliśmy. Uciekliśmy! Uciekliśmy z tego wodospadu, trzeba iść, daliśmy radę chyba.
Daliśmy radę, udało się. Piąteczka, win.
Win mamy, patrzcie, uciekliśmy do gór. Ale on tam został. Ta żmija wstrętna została tam.
Ej, tam jeszcze Patty została.
Ja idę!
Ej, Patty tam została. Patty, gdzie jesteś? Ej, tu mam jakieś rzeczy.
Uważaj na niego, on za nami biegł.
A, a tutaj co mamy? Czekaj. Ej, on szybko lata, ja też tak chcę. Ej, tu coś widzę.
Tu chyba masz.
Co to jest w ogóle zielone? Ej, co to jest? Jakaś ręka kogoś.
Ej, możemy do Patty wrócić. Weź to sobie i lecimy do Patty.
Pomóżmy Patrycji właśnie, Patrycja widzowie została, ona ma...
Ale ja jestem bardzo z tyłu, bo mnie cofnęło bardzo.
<laughs> Moja dziewczyna. Dobra.
Patty, idziemy do ciebie, lecimy.
Idziemy ci, uratujemy cię, już zaraz będziemy, bo mamy takie umiejętności.
Tak, tylko ja jestem na początku z Wickami.
Lecimy, dobra, damy radę, damy radę, Patrycja, poważnie. Dobra, uwaga, uwaga, lecimy po Patrycję, musimy ją uratować.
<laughs> Dobra, to dawajcie po mnie.
Lecimy, jesteś gdzieś tutaj? Dobra, zaraz ją weźmiemy.
Ej, nie idzie tu przejechać, nie idzie tam podlecieć.
Las tu będzie. Lecimy, podlecimy, patrzcie. Woo! Ale fajnie lecimy, patrzcie jak to... Ej, a do, do tych gór da radę podlecieć, czy nie?
No nie da, nie da rady tutaj.
Do gór nie da rady? Do gór? W sensie do...
A do gór to nie wiem.
Patrz, ej, lecę do gór. Mogę, można czy nie? Czekaj, to jest ciekawe. Ej, patrz, jo, ale ja, one są prawdziwe czy nie? Nie, nie są chyba sztuczne. Ej, jak to zostało zrobione? To są sztuczne czy nie? Czekaj, ja spróbuję wejść na nie, uwaga. Wejdę na te góry, jak one fajnie są zrobione. Czekaj, uwaga. I... Nie, sztuczne są, sztuczne, sztuczne, sztuczne. A, wypadłem! Nie! Co się stało? Ej, wypadłem, nie, nie widzę siebie.
To tu wrócisz, wrócisz, wrócisz do respawnu.
O, wróciłem, dobra, dobra, okej. Ej, te góry są sztuczne, myśleliśmy, że one są prawdziwe, ale sztuczne. Dobra, ej.
Ty, a ja mam statuetkę, patrz.
O, ma statuetkę, ja też mam, patrzcie, ja też latam.
Latam.
Lol, fajnie. No, mamy tą statuetkę, którą u, ukradliśmy właśnie tej żmii. No, lecimy teraz do Patty. Lecimy, Patty!
Ale tam nie dolecimy, bo tutaj jest jakaś brama niewidoczna.
Da radę, dolecimy poważnie. No, lecimy po Patty, musimy dać radę.
No, musicie mnie uratować! Mnie i Wicki i inne osoby tutaj, bo my tutaj jesteśmy uwięzieni.
Dużo osób tam zostało. Spróbujmy Sebek. Daj, spróbujmy Sebek. Czekaj, gdzie tu się leciało? Tutaj my biegliśmy, więc tu musimy lecieć. Tu jest ta... E, nie, zablokowane? Nie możemy lecieć.
No.
Ej, zablokowane. Czemu to jest zablokowane? O lol, zablokowo. A czekaj, do góry da radę przylecieć to może? Czekaj, do góry. O jest, dało radę. <laughs> Nie, nie dało radę. Ej, nie można, czekaj. Próbuję wejść, czy nie da rady? Nie da rady, ej, zablokowane to jest. O, lecę, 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 lecę na radę.
Nie lecisz. Ja też lecę.
Lecę na radę.
Jestem, jestem, iks de. To działa, patrzcie, działa, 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 działa. Lecę po Patrycja, lecę po ciebie drugi raz. Ej, da radę, gdzie jesteś, Patty? Patty, patrz.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. W czymś.
Oszukuję teraz w grze, oszukuję w grze, patrz. Oszukuję w grze, ale jaja.
To są takie...
Gdzie jesteś, Patrycja? Jestem w środku, gdzie jesteś?
Platformy takie drewniane tutaj są.
Oszukuję, patrz. Dobra, lecę do góry, tutaj, wejdę. Dobra, ja teraz po tobie będę, patrz, oszukuję. Ta, teraz tutaj, uwaga, przechodzę. Lol, mogę teraz przeciąć tą grę i uratować Patrycję. Patrycja, gdzie jesteś? Nie, a! O, tu leci!
No musisz mnie szukać, ja nie wiem, <laughs> gdzie jestem tutaj.
O nie, on leci na mnie, ej, on leci na mnie!
Teraz są takie kolce.
Dobra, uważam. Lecę, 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 może cię gdzieś coś doścignę. O nie, żeby to mi mnie nie walnęło. Patrz, jak to przelatuje w ogóle szybko. <laughs> A ten żmija nie może do mnie dolecieć w ogóle.
Ej, też się cofam do was.
Patrz, i tutaj jestem.
Dawajcie, weźmiecie więcej osób, uratujecie je.
No wezmę, ale gdzie wy jesteście? Lecę cały czas. O, widzę was! Widzę was, jestem, patrz!
Wow, to dawaj, weź mnie.
<laughs> Jestem, widzisz, jak oszukuję? Chodź tu. Wejdź na ten, na ten, na mój dywan. Patrz, jestem. Uratowałem Patrycję, tutaj była, dobra. I teraz wejdź, spróbuj wejść. No uwaga, teraz wejdziemy, czekaj. Czy dasz radę? Teraz, no spróbuj.
Czekaj.
Czy nie da rady?
Chyba nie dam rady.
Aj, a tutaj jakbyś weszła, czekaj.
Ej, ja mogę cię strollować. Co to jest w ogóle?
Patrz, co ja mam, widzisz to? Mam statuetkę, że przyszedłem od tego żmii tej. Dasz radę lecieć, czy nie? Nie da rady chyba. O, lecę!
Nie dam rady.
Dawaj, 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 wejdź, wejdź, wejdź!
Jak?
Patrz, widzisz to? Ja lecę! Spróbuj wejść, spróbuj wejść, wejdź na mnie. Wejdź na mnie, dawaj, dawaj, no, no skacz, skacz, skacz!
Czekaj, no to się nie ruszę chwilę.
No ale to samo mi leci, to ja nie poradzę. O, jesteś! No stój, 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 stój.
No, stoję.
Lecę! Nie, ta dziewczyna chce przeskoczyć! Lecimy we trójkę!
<laughs> Ja zaraz spadnę chyba.
<laughs> Lecimy! O nie, ta dziewczyna przeskoczy. No weź, dawaj tutaj, tutaj. Skocz na mnie. Szybko. Dawaj, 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 lecę do góry.
No nie mogę.
Jesteś. No dawaj, dawaj, wskakuj! No dawaj, dawaj. Jest na plecy mi! Stara na plecy, wejdź staremu. No uwaga, teraz lecimy do góry, lecimy do góry. Stój, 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 stój.
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze. Aj, spadła!
No nie, ej, jak ty leżysz?
O nie, nie, nie da rady tak jakoś. A czekaj, a jakbyś tak mi skoczył, jakbym leciał, czekaj. O, o, teraz spróbuj.
Czekaj, wskoczę tu, chodź tu.
Dobra, dobra, i teraz spróbuj, teraz spróbuj skoczyć mi. Tylko że to mi samo leci, nie wiem czemu. Na, na, na plecy, na plecy, na plecy, na plecy, na plecy.
Możesz się zniżyć?
Dawaj, dawaj, Sebek, pomóż mi! Gdzie jest Sebek w ogóle?
No ja, ja tu chodzę cały czas, ale was nie widzę.
Dobra, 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 ale próbuję, lecę, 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 lecę z Patty!
Chyba się cofnąłem do samego początku.
Aj, ona wypada. Dobra, Patty, zostaniesz tu na zawsze.
Zostanę tu z widzami.
<laughs> Zostaniesz na zawsze!
To chodź, my ucieknijmy chociaż.
O, mam drugą statuetkę. Patrz, on teraz idzie. Ej, lecę! Nie, nie, nie. Patrz, patrz, patrz. Zobacz, co on zrobi. Patrz, patrz, czy on mnie sięgnie w ogóle z góry? Widzę go, widzę go, widzę go. Patrz, poleciał tam. A, ale go wykiwałem. Patrz, to on tam leci, a jestem tutaj. <laughs> Widzę, że żmija jest bliska, czaisz? Widzę, że żmija jest bliska, ale to zbugowałem gierę. Jo, ale zbugowałem ją, patrzcie. Normalnie, ej, nie mogę przejść tam? Bo tutaj na, to, na tej lewitacji mogę to przejść. Bo jakoś tak, tak dałem, lewitacji, dobra. Okej, widzowie, daliśmy radę, Patrycja chyba przejdzie, chyba da radę. A ja mogę latać po całej mapie, wpadajcie też na mój sklep. No właśnie, nowa kolekcja jest SmileSlow Team, bluzy są dostępne nie tylko do każdego zamówienia, dorzucam swoje zdjęcie z autografem ładnie, własnoręcznie podpisanym i tak samo mam właśnie koc, wpadajcie zobaczyć, taki fajny, elegancki. I co, widzimy się jutro, odcinki są codziennie!